Popatrz, i on też tutaj.
I my też tutaj.
Kochany, ty też tutaj?
Bo Boże, jak ty wyglądasz? Pod samochód wpadłeś?
Nie, u dentysty byłem.
A co ci było? Co ci było?
Wszystko jedno, co mu było, nieważne, nie męcz go, nie wiesz, jak przyjaciel wygląda. Kochany, usiądź, opowiedz wszystko, pasjami lubię takie opowiadania życiowe, zwłaszcza gdy się źle kończą.
Krakersa?
Nie chcę, dziękuję. No to rozumiecie, było tak. Siedzę wczoraj przed telewizorem, gryzę paluszki własne, bo film był denerwujący. A tu nagle jak mnie coś nie dziabnie w szczękę. Obłęd, zaczęło boleć jak cholera. Z lekarstw miałem tylko czopki, ale myślę, za daleka droga, zanim doleci do zęba, to się wścieknę.
Normalne. Każdy by się wściekł. Krakersa chcesz?
Nie chcę. No to rozumiecie, ja płaszcz na siebie i do przychodni. Nawet specjalnie dużo ludzi nie było. Po 4 godzinach byłem już przy okienku.
Tu miałeś szczęście, że akurat nie było tłoku.
No pewnie, że miałem.
Tak.
Gęba mi się wtedy już we framudze nie mieściła, ale zdołałem jakoś kulturalnym zężeniem odwrócić uwagę pani rejestratorki od herbaty i kanapki.
Zaraz, to ona się wylegiwała na kanapce.
Nie, konsumowała i to dość długo.
O.
Potem odblokowała ten Judasz i uczenie pyta. Do resekcji czy do sanacji?
Do sanacji.
Głupio mi się zrobiło, ale myślę sobie osobiście do sanacji nic nie mam, jeszcze mnie wtedy na świecie nie było.
Tak jest.
No dziadek to może by i coś miał, ale nie będę starowiny wlókł do przychodni, żeby opowiadał.
Na pewno by.
Więc na wszelki wypadek wyjaśniłem, że ja tylko taki, że głównie ząb mnie boli. Widzę, ślepa nie jestem, usłyszałem w odpowiedzi. Dlatego pytam, czy do leczenia, czy do wyrwania.
A to o to chodziło, bardzo życiowe.
No tak, do wyrwania zdecydowałem natychmiast, żeby tej pani następna herbata nie ostygła.
Bardzo.
Od razu trzeba tak mówić, niedorozwinięty jakiś. Usłyszałem najpierw, a potem niech czeka, aż go wywołają po nazwisku. I kłap okienkiem ledwie zdążyłem opuchliznę zabrać, żeby mi nie przycięła.
Bardzo życiowe. Krakersa chcesz?
Nie chcę, dziękuję.
Ty, uspokój się, dobrze?
Szkoda, do reszty mnie spleśnieją.
No i po pół godzinie byłem już w gabinecie.
I tak od razu trafiłeś.
No pewnie, uszy mama, stamtąd pacjenci najgłośniej objawiali swoją wdzięczność.
Bardzo życiowe, bardzo życiowe.
No to rozumiecie, ja wchodzę, a tam sterylny zapach, obcęgi, glebogryzarki, fotel, a przy nim doktor.
Który jak prawdziwy Jurand zajął się tobą szybko i serdecznie.
No po pierwsze nie Jurand, tylko Judym i się nie zajął, bo był już zajęty.
Co ty powiesz?
No przecież musiał przeczytać co nowego w prasie.
No jasne, każdy lekarz powinien być na bieżąco w dobrej literaturze.
Fachowej.
Krakersa chce?
Nie chcę.
Uspokój się, dobrze?
Co jest? Nikt tego świństwa nie je.
A potem?
No i nic, stoję, czekam, a ząb mi piłuje jak diabli. Gdzieś po 15 minutach zostałem zauważony. Perotegowany? Usłyszałem. Nie, odpowiedziałem. Prywatnie.
Nie, na ubezpieczalnię, odpowiedziałem zgodnie z prawdą i nie wiem dlaczego popatrzył na mnie jak na insekta. Pewno go boli, słyszę. Spokojnie wyjaśniłem, że boli i że cholerę można dostać. A on do mnie, to czego głupol nie przyszedł wcześniej, jak nie bolał.
No a jak nie bolał, to głupol by szedł, nie?
No, tak też mu powiedziałem, a nie dał mi skończyć.
No, no tak. No to co?
Siadać, otworzyć gębę. Siadłem, otworzyłem. Który go boli? Ten u góry, mówię. Cicho, widzę. Zabrzęczały narządy i raptem jak mnie coś nie kolnie w ten bolący ząb.
O Jezu.
Pewnie ten, słyszę. Ten, oj, potwierdziłem z uznaniem i nawet specjalnie długo nie wyłem.
Podziwiam cię, kochany. Krakersa.
Ty zamknij się, dobrze?
Nie chcę.
No. A potem?
No a kiedy usiadłem z powrotem w fotelu, no pewnie musiałem się przecież przejść po ścianach, znaczy po tym badaniu.
A co, wstawałeś?
Jasne, spacer dla zdrowia rzecz najważniejsza.
Tak jest.
Tak jest.
Więc rozumiecie, siadłem, a on mnie pyta, czy reflektuje na żywca, czy zamrozić.
Uuu, żywiec, świetne piwo, jak je letko zamrozić, to już całkiem niebo w gębie.
Tak też mu...
Nie był gębie.
Kochany. Tak też mu powiedziałem.
No to dobrze.
Ale się wydarł na mnie, że to nie knajpa, on nie bufetowy i że takiego debila w życiu nie widział. Psiuknął mi w gębę czymś zimnym, ale niedużo, widocznie, żebym się nie przeziębił. Wziął takie chromowane kombinerki i złapał mnie za głowę.
Kombinerkami. Bardzo życiowe.
Nie, za głowę ręką, widocznie, żebym mu się celnie suwał, a kombinerkami za ząb. Chrupnęło?
I było po wszystkim.
Tak, ale dopiero po godzinie. Nie mógł sobie ten doktor biedaczek poradzić i kolega z sąsiedniego pokoju musiał mu pomagać.
No to dobrze, że był ja akurat i przyszedł.
No.
No musiał przyjść, żeby zobaczyć, kto tak wrzeszczy i kopie w ścianę.
A to byłeś ty?
Nie, lekarz też trochę.
No ale ząb ci usunęli.
Tak, ale sąsiedni.
Oj, nie bądź drobiazgowy, widocznie podobne były.
Tak jest.
A tego, co bolał, nie chcieli?
No chcieli, ale w biegu to trudno.
A, rozumiem. I przez ten bieg ci się to wszystko porobiło, tak?
Nie, przez skórkę od banana przed gabinetem.
U, na skórce cuk jest straszny.
Wiem, jak zaczęliśmy ślizgiem na drugim piętrze, to skończyliśmy przy portierni.
Jak to skończyliśmy, to oni też?
To też, to był spory banan.
Ty to masz szczęście. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz skórkę widziałem.
O, co jest? Co? Ząbek?
Krakiersiki!
Kochany, nic się nie martw, mam chody, wiem, które okienko, który gabinet, którą ścianę kopać.
Krakiersa!